Hej dziewczyny, witam was serdecznie. Nagrałam ten filmik już trzeci raz i za pierwszym razem w ogóle nic nie było praktycznie widać. Za drugim razem zaczęłam nagrywać, to najpierw zapomniałam jednej rzeczy, więc musiałam wyłączyć. Potem padła mi bateria, a za trzecim razem musiałam iść jeszcze po inny aparat, którym nagrywam właśnie teraz. A na końcu okazało się, jak już zaczęłam zgrywać, że w ogóle tej drugiej części ucięło i nie ma połowy rzeczy, więc muszę nagrywać jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem wreszcie się uda. Do trzech razy sztuka, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, zaczniemy tak jak już trzeci raz zaczynam, czyli zaczniemy od Stradivariusa. Dzisiaj jest haul już taki ostatni. W najbliższym czasie się coś takiego nie pojawi, bo nie mam już za bardzo kasy, żeby wydawać na siebie, na jakieś głupoty, dlatego na razie się takie coś nie pojawi. Zastanowię się, co powinnam wrzucić. Może jak będziecie chciały, to napiszcie coś mi na dole, może coś się zrobi z tym, bo mówię, ja bym chciała jeszcze wrzucić jakieś makijaże, ale nie mam możliwości, bo nie mam pędzli, bo Nina mi zniszczyła i nie mam się czym malować. W ogóle moje makijaże są ostatnio tak proste, że aż się płakać chcę, bo mam tylko kredkę rozmazaną na całą powiekę i ponad załamanie, taką jasno-różową, do tego mam eyeliner i to jest wszystko, co ja mam w ogóle na oko. Aha, no jeszcze oczywiście tusz. Także moje makijaże są bardzo ubogie. Chciałabym zrobić jakiś tag, zastanowię się nad którym, zastanawiałam się nad tym 50 faktów o mnie, ale na razie bardzo dużo się tego pojawia i nie chcę tak też za wszystkimi lecieć i robić tak jak wszyscy, dlatego troszeczkę poczekam i wtedy dopiero go zrobię. No i zastanawiam się, może jakieś inne coś wymyślę, jakąś recenzję może nakręcę, bo jeszcze recenzje się w sumie u mnie nie pojawiały na kanale, więc może czas najwyższy wreszcie na to. Dobra, przechodząc do tematu, zaczniemy tak jak mówiłam od Stradivariusa, bo tutaj jest tylko jedna rzecz. Są to takie leginsy z wysokim stanem, z taką gumą w pasie. Myślałam, że będą za krótkie, ale na szczęście wyszły całkiem w miarę dobrze. Sięgają troszeczkę za kostkę. Mają tutaj taki szew. Nie wiem, czy ten aparat zoomuje, także będę przybliżać. Mam nadzieję, że coś będzie zoomował. Na środku mają taki szew. No i tak jak mówiłam, aha, nie mają tutaj kieszeni. Zobaczymy, ciekawa jestem, jak one się będą spisywać. Dałam za nie 30 zł, więc to nie jest jakaś tam nie wiadomo jaka duża cena. Taka jakaś nie wiadomo mała też nie jest właściwie, no bo 30 zł za jakieś tam, chociaż w sumie za spodnie, no nie jest tak źle. Teraz przechodzimy już do Bershki. Mam spodnie jeansowe. Z tyłu mają takie kieszonki z zamkami. To są takie fake zamki. Znaczy zamki się otwierają, ale wchodzi do tej samej kieszonki. Ja wcześniej dałam się nabrać, bo myślałam, że to jakaś inna kieszeń. One są takie, powinny być krótsze, aczkolwiek ja powiem szczerze, że założyłam je i one są takie ni to za krótkie, znaczy krótsze. Spodziewałam się, że one będą coś w stylu 3/4, nie wiem dlaczego. Chociaż z tego co kojarzę na obrazku były takie na modelce nad kostkę, czyli tak jak są u mnie, ale nie wiem, coś sobie ubzdurałam, że one będą 3/4. Zobaczymy. Mam dużo jeansów mam z Bershki, właściwie wszystkie jeansy, które mam, to są z Bershki, jakieś pojedyncze tam tylko ze Stradiego też się pojawiały, ale tak to właściwie jestem wierna Bershce. I one się całkiem dobrze trzymają. Rok wytrzymują i to ja więcej spodniom nie daję, bo to nie ma sensu. O Jezu, moja szafa.
Dobra, przechodzimy do swetrów. Pierwszy sweter taki czarny, rękaw do połowy ręki, <laughs> do łokcia, czarny, jakiś przykurzony w ogóle, taki dziwny, przyszedł z jakimiś takimi, nie wiem, czy to trawa jakaś, czy co. I tutaj ma taką koroneczkę. Zobaczymy. Całkiem niezły. Następny sweter to może ten. To jest sweter ażurowy. On jest taki fajny, lejący. Już dziękuję, naprawdę. On jest taki fajny, lejący. To jest taki ścieg, a na rękawach jest taki troszeczkę inny. Fajny. No i tutaj ma z tyłu jeszcze takie wycięte w V. Plecki ma. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie jest nigdzie uszkodzony, bo to jest jakaś naklejka. Ja już ani jednego swetra nie przymierzałam. Przymierzałam tylko spodnie, te ze Stradiego i przymierzałam sukienkę, którą wam też zaraz pokażę. Dobra, następny sweter to jest sweter taki z takim wycięciem tutaj z tyłu, z taką dziurą. I powiem szczerze, że ten sweter mnie martwi, bo jak mówię, ja ich nie przymierzałam, a ten tutaj jest strasznie krótki z przodu. Jest bardzo krótki. Ja już wyrosłam z takich krótkich rzeczy, jakoś tak nie kupuję takich rzeczy. Wręcz przeciwnie. I ten jest taki krótki z tyłu, z przodu i długi z tyłu. Zobaczymy, ale mam wrażenie, że on będzie tak troszeczkę albo na wysokości pępka, albo troszeczkę za pępkiem i będzie za krótki, więc obstawiam, że pójdzie jednak do zwrotu z powrotem. Dobra, następny sweter. Same swetry. Następny sweter to taki kremowy. Wszystkie są kremowe, tylko ten jeden jest czarny. Nie wiem, jakoś tak mnie napadło, coś dziwnego. Taki sweterek i z tyłu ma takie rozcięcie, też tak jak tamten podobne, tyle że ma zawiązywane na wstążeczkę. Tako. I na dole ma taki ściągacz. I na rękawach też ma jakieś takie zakończenie. To jest bardzo fajne, na tego najbardziej liczyłam, że będzie mi się podobał i tak faktycznie jest. Dobra, mam jeszcze sukienkę. Sukienka jest też z Bershki. Jest to taka baskinka. To jest rozmiar S. I przyznam szczerze, że wcisnęłam się w nią, znaczy wcisnęłam, no weszłam w nią, zapięłam się, znaczy chłopak mnie zapiął, bo ja nie jestem w stanie się wygiąć, tak? I ona jest ok, jest opięta, ale przydałoby się jednak troszeczkę zrzucić i chyba będę musiała jednak to zrobić, bo tak trochę siara, szczerze mówiąc. No i tak jak mówiłam, baskinka i tutaj te boczki, te falbanki są fajne, bo one się układają tak, nie wiem czemu, ale przypominają mi różki diabła. <laughs> Także całkiem nieźle. I ma tutaj takie dwa paski skórzenne. Skórzenne paski wzdłuż. Bardzo fajna. Liczyłam na to, że będzie fajna i jest. I ostatnia rzecz z Bershki to jest taka chustka. Na jesień się nada akurat, już niedługo, neonowo, chyba kremowa, bo ciężko mi powiedzieć w tym połączeniu, już w sztucznym świetle to już w ogóle. Neonowo-żółta. Też jakieś 10 zł chyba za nią zapłaciłam, także też nie jest całkiem dużo. Dobra, to jest wszystko z rzeczy, więcej rzeczy już nie mam. Teraz przejdziemy do biżuterii, tego jest tak w miarę niewiele. Mam tam jeszcze jakieś gumki do włosów kupowałam, ale to już nie będę pokazywać. Dobra, zaczniemy od naszyjnika. Naszyjnik mam taki. No, zaświeciłam. Są to takie duże perełki z jakimiś takimi czarnymi koraliczkami i z takimi, z jakimiś cyrkoniami. I on jest związany na taką wstążeczkę, tak jak ten poprzedni, tak jak ten z poprzednich filmików. On też był związany na wstążeczkę. Właściwie kupowałam go nawet w tej samej hurtowni, także nic dziwnego. Nic dziwnego, jakby to miało w ogóle cokolwiek z tym wspólnego. No nieważne. Dobra, następny naszyjnik to jest taki z perełek. Perełki są złote, jakieś perłowe, perełki perłowe. Takie jakieś ni to złotawe, ni to nie wiem co to jest za kolor. Jakiś taki łososiowy, nie wiem. I jakieś takie ciemnosrebrne. Bardzo fajne, one są teraz modne całkiem te naszyjniki. Także wpasowuje się w modę, kurczę. <laughs> Jakby mi na tym zależało w jakiś sposób. No nieważne. I ostatni naszyjnik to jest po prostu hit. To jest naszyjnik z napisem Princess. Nie wiem, po co go wzięłam, nie mam pojęcia, ale specjalnie dla was pojawi się w jakimś filmiku, <laughs> naprawdę, bo to jest hit. To jest taka wioska, nie wiem, zamiast go wyrzucić z tego koszyka, jak kupowałam, to w końcu go kliknęłam. Jestem chora, no ale trudno. Czasem bywa i tak. Dobra, jeśli chodzi o bransoletki, bo tutaj już mam... Aha, to jeszcze wam pokażę opaskę. Opaska jest jakimiś takimi złotymi, nie wiem co to jest, prostokątami, nie, to rąby są. Rąby. Rąbami i oplecione są taką czarną wstążeczką. I do tego mam bransoletki nowe. Czarna, znaczy Boże, czarna złota, z taką przeplatana takim skórzanym czarnym paskiem. I ona jest zamykana, zapinana na takie przekładane coś i na końcu jest takie serduszko. Do tego kolejna bransoletka, to taka złota z przeplatana czarną wstążeczką, podobna do tej opaski właściwie. Tyle, że tutaj jest więcej tego złotego. Jeszcze jedna bransoletka, to jest bransoletka taka złota, przeplatana takim neonowo-żółtym sznurkiem. I ostatnia bransoletka, którą mam nową, to jest taka złota bransoletka przeplatana kremową wstążeczką. Do tego jest jakieś takie są perełki, tutaj jakieś takie ala kryształki złote i taka słodziutka tutaj mamy, o, kokardeczka złota. Bardzo fajna, delikatna, bardzo ładna ta bransoletka jest. No i to by było na tyle. Więcej rzeczy już niestety nie mam, a nad czym bardzo ubolewam. No jedyną moją nową rzeczą to jest jeszcze ta szafa, która stoi za mną. <laughs> Tak, to jest bardzo nowa rzecz. Zapłaciłam za nią bardzo dużo, więc... Aha. Zapłaciłam za nią bardzo dużo, jeszcze muszę za nią oddać, więc to już w ogóle jest tragedia, dlatego też, tak jak mówiłam, nie będzie się nic pojawiało nowego. Zastanawiam się nad tymi recenzjami, tylko nie za bardzo wiem, co bym mogła zrobić, bo chciałabym zrobić na bloga recenzję, ale musiałam... A może pokażę Wam swoje buty, o! Jeśli chcecie zobaczyć moje buty, to dajcie znać. To wtedy zrobię taki filmik właśnie konkretnie, że pokażę Wam moje buty. Tak, bo ich mam trochę sporo, więc akurat taki filmik będzie troszeczkę trwał i będzie taki, mam nadzieję, że ciekawy. Mam nadzieję, że lubicie buty tak jak ja, bo ja jestem wiśnięta na tym punkcie. Dobra, słuchajcie, lecę, bo zaraz przyjdzie facio mój, a ja tutaj jeszcze muszę poobrabiać ten filmik i tak dalej, i tak dalej, więc trochę to zajmie. Trzymajcie się w takim razie i do zobaczenia następnym razem. Pa!